Last night I dreamt of San Pedro. Just like I'm never gonna knew the sun. Younger with eyes like the desert.
Spotkały się takie drużyny jak Old Boys Sparta Szamotuły, LZS Świątkowo, Kotwica Piła, Relaks Krzyż, Kłos Budzyń, z Wielenia dwie drużyny 40 i starsi. Mecze rozgrywamy każdy z każdym w systemie po 10 minut. Bezpośrednie mecze wyłonią zwycięzcę. Jak co roku nagrody specjalne i wyróżnienia indywidualne ufundował pan starosta szamotulski. Turniej planujemy zakończyć około godziny 19. Na tą chwilę rozegraliśmy 3 mecze, 2 zwycięstwa, jedna porażka sromotna z Piłą, z naszym od lat przeciwnikiem. Ale jesteśmy pozytywnie nastawieni. Tu nie chodzi w tej chwili o sam sukces sportowy, tylko o samo to, że po prostu spotykamy się i jest przyjemnie.
Często jeździcie gdzieś na jakieś wyjazdowe turnieje, gdzieś do którejś z tych drużyn, a może do innych klubów?
Och tak, bardzo często, no przynajmniej kilkanaście razy w roku, nie? Jeździmy do wszystkich tych zaprzyjaźnionych drużyn, które dziś są naszymi gośćmi.
I want to be where the sun warms the sky. When it's time for siesta, you can watch them go by. Beautiful faces, no cares in.